Tęsknię za tobą.
Kto tam?
Nie pamiętasz mnie?
Nie, przepraszam.
Byłem miłością twojego życia.
Miałam wypadek jakiś czas temu i straciłam dużą część pamięci. Czy możesz mi powiedzieć, jak masz na imię?
Och, nie wiedziałem o tym. Nie rozmawialiśmy przez 3 lata, ale nazywam się Daniel.
Niestety to nic mi nie mówi.
Och, okej.
Ale powiedziałeś, że byłam miłością twojego życia. Możesz to rozwinąć?
Tak, spotykaliśmy się przez 2 lata i byliśmy bardzo blisko. Nie mogę przestać o tobie myśleć, Magda.
Przepraszam, chciałabym pamiętać.
Może zaczniemy od nowa.
Co masz na myśli?
Chcę się znów z tobą spotykać. Tęsknię za tobą.
Pewnie musielibyśmy się najpierw spotkać. Wiem tylko, jak masz na imię.
Czy nadal mieszkasz w Sosnowcu?
Tak.
Okej, spotkajmy się.
Gdzie?
Przy parku miejskim. Jest tam miejsce, do którego zawsze cię zabierałem.
Skąd mam wiedzieć, że nie jesteś jakimś dziwakiem?
Nie jestem, przysięgam.
Okej, ufam ci.
Spotkajmy się jutro o 20.
Okej. Nie będę kłamać, naprawdę podobał mi się dzisiejszy dzień.
Tak, mnie też.
Cieszę się, że znów cię poznałam. Dlaczego się rozstaliśmy?
Twoi rodzice nie akceptowali naszego związku.
Dlaczego?
Nie wiem, ale nigdy mnie nie lubili.
Aha, okej.
Nadal chodzisz do tej samej szkoły?
Tak, a ty?
Tak, ale nigdy nie widuję cię w drodze do szkoły.
Och tak, chodzę spokojniejszą trasą, haha.
A co jeśli jutro pójdę tą trasą z tobą?
Chciałabym tego.
Czy twoje ulubione jedzenie to nadal pizza?
Może, ale wiesz, jaka pizza?
Zawsze lubiłaś proste dania, więc to pepperoni.
Wow, naprawdę wiesz.
Nigdy nie mógłbym cię zapomnieć.
Aż się zarumieniłam. Cześć, kochanie, tęskniłam za tobą.
Hej, skarbie, wszystkiego najlepszego z okazji 3 miesięcy.
Czas szybko leci. Cieszę się, że mogłam cię znów poznać.
Ja też.
W naszej szkole jest nowy uczeń. Wiesz o tym?
Kto to?
To chłopak.
Oho.
Nie martw się, nie dorównuję ci, kochanie.
To dobrze.
Ale rozmawiałam z nim.
Naprawdę? O czym?
Potrzebował pomocy w znalezieniu sal lekcyjnych i szatni.
Jak ma na imię?
Chyba Łukasz.
Okej, chcesz iść na lody?
Tak, ale na dworze jest zimno.
Dam ci swoją bluzę.
Umowa stoi.
Hej, kochanie, chcesz być moim partnerem do projektu z historii?
Chciałbym, ale jestem już w parze z Łukaszem.
A, w porządku.
Przepraszam.
Nie ma problemu, kochanie. A nie chcesz pogadać na FaceTime dziś wieczorem?
Nie mogę, przepraszam. Będę na rozmowie z Łukaszem, żeby omówić projekt.
Okej, rozumiem. Hej, ostatnio widuję cię z Łukaszem dość często.
Och, to dobry chłopak i po prostu zostaliśmy przyjaciółmi, ale nie lubimy się w ten sposób.
Okej. Tylko obiecaj mi, że nie zrobisz nic dziwnego.
Obiecuję.
Chcesz pójść na kręgle dziś wieczorem?
Och, szkoda, że nie powiedziałeś wcześniej. Idę na jarmark z Łukim.
Aha, dlaczego dał ci dziś swoją bluzę na przerwie?
Och, pożyczyłam ją od niego. Było mi zimno.
Spędzasz z nim za dużo czasu, nie podoba mi się to.
Jest moim najlepszym przyjacielem.
Myślałem, że to ja nim jestem.
Byłeś, ale on dobrze się mną opiekuje.
Czyli to, co mówią wszyscy, to prawda, że ty i Łukasz pojechaliście razem do hotelu.
Daniel, to nie tak.
Obiecałaś mi.
Byłam pijana, więc chcieliśmy po prostu spędzić trochę czasu.
Nie mogę uwierzyć, że po raz kolejny wszystko zaprzepaściłaś.